Największą renomą cieszą się ostatnio suplementy, w których na pierwszy plan wyłania się witamina D trzy razem z witaminą K dwa. Rzeczywiście, dlaczego przychodzi on jako ogromne wsparcie? To, że mamy dwieście sześć kości, którym warto byłoby dać jakieś wsparcie pod kątem ich gęstości, o tym przypominamy sobie najczęściej już po, nie wiem, sześćdziesiątym, siedemdziesiątym roku życia, kiedy następuje ten taki etap osteomalacji, rzeszotnienia. Mówimy, że nasze kości są miększe, bardziej podatne na łamanie. Co ma im pomóc? No właśnie substrat, który będzie je wypełniał, będzie dbał o ich gęstość, o to, żeby temu rzeszotnieniu nie podlegały. Co, co nadto pamiętajmy, że kościec nasz jest organem krwiotwórczym. W szpiku powstają krwinki, więc nie doprowadzając do anemii, nie doprowadzając się do stanu, w którym rzeczywiście zaopatrywanie komórek w tlen miałoby ucierpieć, pamiętajmy, że witamina D trzy razem właśnie z tym, z tym w związku z witaminą K dwa dba o ten transport i o wysycanie naszych tkanek, reguluje gospodarkę wapniowo-fosforanową. A z najnowszych badań, co właściwie no, zasługuje na ogromny szacunek, jest to, że witamina D trzy poprzez swoje specyficzne receptory V D R, przez kwas retinowy X, R X, zapobiega powstawaniu nowotworów. Wpływa na płodność, bo przecież reguluje całą gospodarkę hormonalną, całą na zasadzie sprzężeń z, z nadnerczami. A jako jeszcze taka wisienka na torcie warto powiedzieć też o tym, że przede wszystkim ta odporność sprawcza to jest to ramię limfocytów. Wszystkie osoby, które borykają się z chorobami autoimmunologicznymi, chorą tarczycą, gdzieś Hashimoto, coraz bardziej um, słyszane, na pewno um, zyska na tej suplementacji, bo może tego nie widać, może nie dzieje się to od razu, ale systematyczna suplementacja właśnie tej witaminy w skojarzeniu z witaminą K dwa przyniesie bardzo znamienny efekt w, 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 na etapie pewnej jednostki czasu. Kościec trwalszy, odporność zwiększona, przemiany metaboliczne, gospodarka wapniem, fosforem i nie tylko, pieczołowicie zadbana.